Wiersze mini, aby wykpić i obwinić. Olimpijczyk. Nie liczmy na medale, rzekł, przepijając brudzia. Medale ważne, ale jeszcze ważniejszy udział. Złodziej kompletny. Nie ma już do siebie żalu. Kradnie w hurcie i w detalu. Wzniosłość. Miłość to uczucie wzniosłe, choć się ogier staje osłem. Marynarz. Kiedy się kochał w kolejnych portach, mierzył uczucia w skali Beauforta. Pragnienie miłości. Nawet goryl chce love story. Komputerowa modlitwa. Panie, ześlij rentę. .pl enter. Hasło wielorybów. Tylko cham pije tran. Kolarz sprinter. Pił za prędko, więc jest dętką. Pewnik. Wstydem nie łka striptiserka. Biedaczka. Sekretarka to pechowa. Szef jej nie chce molestować. Autorytet. Tak się zachwycał polszczyzny znawca. To latawica, żona latawca. Współczucie. Znowu cię bolą krzyże? To pewnie z braku zbliżeń. Dobry przykład. W sedno życia wnikaj. Bierz przykład z plemnika. Bliżej klienta. U nas możesz i na raty kupić paczkę prezerwatyw. Lato według pesymisty. Słońce ciziom, deszcze kwiatom, mimo wyżów ciulowato.